Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Przychodzę dzisiaj do Was z prezentacją mini albumiku. Widzicie, tutaj przede mną leży kolekcja od Lemon Craftu Serenity, ponieważ właśnie z tej kolekcji użyłem do wykonania tego albumiku. Zostałem poproszony o wykonanie jakiejś pamiątki z okazji Chrztu Świętego dla chłopca. Osoba, która zamawiała, poprosiła, żeby to był mini albumik, plus do tego, żeby to była karteczka i żeby to w miarę do siebie pasowało. Długo się zastanawiałem, może nie nad wyborem kolekcji, bo akurat już z tej kolekcji album dla chłopca z okazji Chrztu Świętego wykonywałem, więc bardzo świetnie się ta kolekcja w tej tematyce sprawdziła, dlatego sięgnąłem ponownie po tą kolekcję. Natomiast zastanawiałem się nad formą, jakby to wszystko miało wyglądać, tym bardziej, że miałem takie polecenie, żeby to w sumie fajnie wszystko do siebie pasowało. I powstało coś takiego, już Wam pokazuję, czyli kolekcję mamy już załatwioną. Powstało coś takiego. Ja Wam tutaj pokażę. Powstało coś takiego. To jest mini albumik i do tego jest karteczka. Zrobiłem taki komplecik. Zastanawiałem się długo, ponieważ robić osobno mini albumik, to mini albumik też trzeba w jakieś pudełko zapakować, coś takiego, żeby to można było potem jakoś fajnie przechować. Kartkę robiąc taką przestrzenną, też trzeba zapakować w pudełko. No, dwa pudełka, pudełko w pudełku. Jakoś mi to nie pasowało, więc postanowiłem zrobić taki komplecik, który polega na tym, że całość prezentuje się jako mini albumik, natomiast tutaj na okładce, na przodzie tego mini albumiku jest przymocowana na magnesiki karteczka. To ona jest, trzyma się na magnesikach. I tutaj to jest kolekcja, też ta Serenity, tylko tutaj wykorzystałem jeszcze te symbole Chrztu Świętego, to jest nie chyba, tylko na pewno elementy do wycinania od Craft O'Clock. W dniu Chrztu Świętego to jest napis chyba też od Craft O'Clock. To są kwiaty od, to jest kwiaty od tego zestawu od Ewy Argalskiej. Bardzo fajne, materiałowe kwiatuszki, bardzo jakoś tak no, wpasowało mi się tutaj, pasuje mi do tego. Kwiatuszki są chyba od Scrap Boysów. Tutaj gałązki te, co tutaj wystają, to są od Craft and You Design i tutaj te kalkowe listeczki, które też gdzieniegdzie wystają, to są od stempelki z Lemoncraft. I tutaj serduszko, kropeleczka, takie, żeby dodatkowo ozdobić. Na tle jest taka przepiękna, delikatna koroneczka. Tutaj jest zrobiony taki uchwycik, ponieważ karteczka też jest zamykana na magnes. Chciałem, żeby była zamykana na magnesik, ponieważ przyczepić samą karteczkę, to potem, jeżeli ktoś by chciał to postawić, czy otworzyć, czy coś, to tu, jeżeli bym tego nie zrobił na zamykanie na magnesik, to by latało to wszystko. A tak to się może spokojnie tutaj otworzyć. W środku, tak jak nigdy nie oklejam kartek w środku, tylko wklejam życzenie, jeżeli sobie ktoś tam życzy. Tak, tutaj postanowiłem już obkleić w środku tą karteczkę. Tutaj są życzenia, a tutaj jest z boku miejsce na taka malutka kieszonka, żeby można było wsunąć jakiś upominek pieniężny i z tyłu też jest obklejone, także to jest karteczka. A natomiast tutaj albumik prezentuje się w ten sposób. Tutaj na stronie tej okładkowej przedniej chciałem, no wiedziałem, że będzie przymocowana ta kartka i to już będzie samo w sobie ozdobą tego mini albumiku, ale po ściągnięciu tej karteczki, no wydawało mi się tutaj, że to jest takie puste i nie wiadomo co to, do czego tutaj służy. Nie mogłem tutaj, wiedząc, że tu będzie przyczepiona kartka na magnes, nie mogłem zrobić żadnej też ozdoby jakiejś takiej przestrzennej, coś tutaj nakleić, więc postanowiłem tylko wykleić taką rameczkę i taki tylko zrobić napis z okazji Chrztu Świętego, żeby ta karteczka mogła tutaj spokojnie być przypięta. Piękny niebieski papier z takim wzorem z przodu i z tyłu. Z tyłu jest naklejeczka moja, że to ja wykonałem ten albumik. Albumik jest zawiązywany na tą wstążeczkę gnieciuch od Craft and You Design chyba. Tak, tak. I otwieramy albumik. I albumik w środku też jest bardzo, bardzo taki skromny, prosty. Tutaj, tak jak już wiecie, ja te moje mini albumiki wykonuję na bazie z Eco Scrapbooking. Tutaj na jednej stronie wykonuję kieszeń, na drugiej wykonuję taki wodospad ukryty. No mini album to jest taka forma, gdzie nie pomieścimy dużej ilości zdjęć, ale najważniejsze zdjęcia z uroczystości przyjęcia sakramentu Chrztu Świętego na pewno się tutaj zmieszczą. I tutaj, tak jak już mówiłem, na tej stronie mamy taką kieszonkę. Tu jest wyciętym tym wykrojnikiem. To jest element, ja już wam kiedyś chyba w którymś filmiku pokazywałem ten wykrojnik, element, jakby to wam wytłumaczyć. Dostałem wykrojnik i z jednej strony był taki brzeg i z drugiej był brzeg, także to fajnie można wykorzystywać właśnie do takich kieszonek. Nie chciałem tutaj już dodawać żadnych grafik dodatkowych, ponieważ tutaj jest przepiękne są kwiaty.
Jest tylko tutaj na tej kieszonce napis: Ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Zostawiłem tyle. Myślałem jeszcze tutaj gdzieś w swoich zasobach znalazłem, tutaj Wam pokażę taką grafikę. To jest też wycięta ramka właśnie z tej kolekcji Serenity i tutaj chciałem wkleić i tutaj gdzieś przyczepić, ale jakoś mi to tak raz, że jest duże, dwa, no nie grało mi to do końca, więc postanowiłem, że już nie będę tutaj nic dodawał. Albumik pomieści zdjęcia 10 na 15. Tutaj mam 4 maty na zdjęcia. Z jednej strony są obklejone, z drugiej strony są nieobklejone. Maty są zrobione 10,5 10,5 na 15,5. Także nawet tutaj jest przyklejone zdjęcie, jeżeli tutaj przyjdzie zdjęcie 10,5 na 10 na 15, to jeszcze tutaj zostanie taka ramka ozdobna. Także myślę, że to będzie fajnie wyglądało. Także tutaj tak by się prezentowała ta pierwsza część tego mini albumiku. Przepiękne są te koronki. Czy tutaj wykończenie, no mi się to bardzo podoba i ja lubię takie delikatne rzeczy i dlatego tu już nie chciałem nic więcej dodawać. Tutaj natomiast na drugiej stronie tego naszego mini albumiku znajduje się wodospad ukryty. On jest zamykany na magnesik. Tutaj ta część jest zamontowana na folię, ponieważ no, to dodaje takiej lekkości całemu temu albumikowi. To się otwiera. I tutaj też są poobklejane tylko z jednej strony maty na zdjęcia. I tutaj też jest zostawione miejsce, być może właściciele tego albumiku będą sobie tutaj chcieli coś wpisać albo coś przykleić, to już będzie od nich zależało. I tutaj jest takie kółeczko, na kółeczku jest tylko motylek. I tak by się prezentował ten komplecik. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Być może kogoś zainspirowałem. Jeżeli komuś się podobało i chciałby wykonać podobny, to jak najbardziej zapraszam i zachęcam do inspirowania się. Tyle z mojej strony. Wam bardzo serdecznie dziękuję za poświęcony czas na obejrzenie filmiku. Zachęcam Was do subskrypcji kanału, do wciśnięcia dzwoneczka, żeby być na bieżąco ze wszystkimi projektami, które pojawiają się u mnie na kanale. Zapraszam Was również na mojego Facebooka, Instagrama, linki podam w opisie filmu. Tam regularnie staram się wrzucać projekty, które wykonuję, którymi chciałbym Was troszkę poinspirować. Jeżeli oczywiście macie taką chęć, to korzystajcie, inspirujcie się. Także tyle z mojej strony. Jeszcze raz Wam bardzo serdecznie dziękuję i do usłyszenia w następnym filmiku. Pa!